W piątek zobaczyliśmy, jak wygląda przejęcie pełni władzy przez Platformę Obywatelską, a wczoraj zobaczyliśmy, jak wygląda Polska bez Platformy Obywatelskiej i skrajnej lewicy. Sukces tej debaty wczorajszej i też zlekceważenie tej debaty wczorajszej to jest tak naprawdę nieumiejętność zauważenia tego, jak zmieniają się media. Rozmowy z blogerami czy wideoblogerami, które mają dłuższą formę niż tradycyjne setki, one zaczynają pokazywać prawdziwą głębię o kandydatach. Ja miałem wrażenie, jak oglądałem tą scenę, którą przed chwilą sobie powtórzyliśmy, <laughs> że to przypomina mi Leroya i skaczcie do góry jak kangury.
Miłosz Lodowski, publicysta, specjalista m.in. od marketingu politycznego. Kłaniam się.
Czuj duch, witam serdecznie, bardzo miło.
Zaczęliśmy od migracji, ale będziemy rozmawiać głównie o wczorajszej debacie i o tle tych wszystkich debat, które obserwowaliśmy. Czy to, co słyszeliśmy podczas debaty, w jakiś sposób no, może nas uspokajać albo stwierdzać, że ci politycy reagują na ten temat należycie?
Ja mam takie spostrzeżenie, że tak jak w piątek zobaczyliśmy, jak może wyglądać Polska w momencie, w którym Platforma Obywatelska przejmie pełnię kontroli władzy, czyli tak naprawdę wszystkie instytucje państwa będą jej podporządkowane i powiedziałbym nawet skręcać będzie się prawo, bo jeśli się pochylić nad tym, co się <laughs> wydarzyło w piątek, a chyba warto, to można powiedzieć, że to jest jeden wielki skandal.
Zaraz do tego jeszcze dojdziemy, bo to jest bardzo, rzeczywiście bardzo ważny wątek i go chciałem poruszyć.
No właśnie. I to jest tak, więc w piątek zobaczyliśmy, jak wygląda przejęcie pełni władzy przez Platformę Obywatelską, a wczoraj zobaczyliśmy, jak wygląda Polska bez Platformy Obywatelskiej i skrajnej lewicy. Że nagle okazuje się, że ta debata może być spokojniejsza, dużo bardziej merytoryczna, może mniej interesująca, chociaż powiedziałbym, tam runda pytań bezpośrednich była arcyciekawa, dlatego właśnie, że te interakcje i też warunki, które stworzono do tej debaty, że ma prawo się tylko do jednego wyboru i jednego kandydata, w związku z tym to nie była taka strzelanka w jednego, chociaż w sumie troszeczkę tak się pojawiło, bo pan Hołownia stał się takim, powiedziałbym, celem zastępczym <laughs> reprezentującym ten rząd, to jednak ta debata była dużo bardziej zbalansowana, spokojniejsza. No i tak może wyglądać Polska bez Platformy. Kto tu generuje konflikt?
Dobra, rozwiązywano wczoraj, słyszeliśmy propozycje rozwiązań ważnych problemów, w tym problemu imigracyjnego. Czy było trochę jak, no podsumował to Krzysztof Stanowski, którego trudno traktować jako kandydata, raczej jako Stańczyka takiego przy tych debatach, który wskazuje, właściwie no wrzuca takie, on właściwie mógłby być zatrudniony przez organizatorów debat, taki facet, który żartobliwie komentuje to, co się dzieje i w pewnym momencie, no, w poprzedniej debacie powiedział o tych 6 elektrowniach.
Tak, ja sformułowałem taką tezę. Mhm.
Tutaj wrzucał też takie tego rodzaju wrzutki, zwracając uwagę na absurdalność głoszenia no, wielkich projektowych haseł przez ludzi, którzy kandydują na urząd prezydenta, a nie na przykład no, są liderami partyjnymi.
Ja się nie do końca zgodzę, aczkolwiek faktycznie Krzysztof Stanowski pełni rolę takiego trickstera, Stańczyka, Jokera, czy jakkolwiek nazywać tą figurę, jeśli chodzi o popkulturalne jakieś rozwinięcia.
No tak czy inaczej, to nie do końca jest tak. W chwili obecnej, zwłaszcza w sytuacji, w której się znalazła Rzeczpospolita, trzeba zauważyć, że o paradoksie, oprócz zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi, prezydent powinien być też takim elementem, który scala polską narrację i staje się elementem całkowicie kontrolującym język całego państwa. Bo ma tego typu kompetencje, zarówno te kompetencje, które wybiegają w przestrzeń polityki międzynarodowej, a jednocześnie są mocno ograniczone w pewnych sferach. To jest właśnie kontrola narracyjna, w związku z czym mógłby być takim, powiedziałbym, wielkim narratorem snującym wizję i troszeczkę stymulującym pozostałe instytucje państwa do tego, żeby śmiało je realizowały albo przedstawiały swoje własne propozycje, więc to nie jest do końca tak, jak chciałby pan Stanowski i w związku z tym troszeczkę na wyrost w paru miejscach tam, powiedziałbym, ustawił poziom swoich emocji i poziom swojego komunikowania.
No on trochę, tak naprawdę jego przekaz jest taki, że to wszystko jest nieważne właściwie, tak?
No
I że nikt nie zasługuje na ten urząd i wszystko jest nieważne.
więc to jest to z punktu widzenia czystej pragmatyki to jest bardzo interesujące, bo to jest nośne, jeśli chodzi o zasięgi internetowe i zresztą sukces tej debaty wczorajszej i też zlekceważenie tej debaty wczorajszej, to jest tak naprawdę nieumiejętność zauważenia tego, jak zmieniają się media. I tak naprawdę media, które są budowane ze społecznością, czyli już zaczynają być mediami całkowicie nowej generacji, które wyrastają ponad poziom tych standardowych myśleń o tym, jak wyglądały media. To jest chyba największe zaniedbanie części polityków, części przedstawicieli partii politycznych, którzy nie wzięli na przykład wczoraj udziału w tej debacie. No i to jest nowe otwarcie, które tutaj widzimy, bo jeśli popatrzy się na to, jakie zasięgi gigantyczne miała ta wczorajsza debata właśnie w internecie, przecież na żywo ją oglądało tylko w dwóch setki tysięcy ludzi.
Setki tysięcy ludzi, no to...
Ja dzisiaj sprawdzałem, jak jechałem do państwa do studia, to zdaje się u samego pana Stanowskiego w kanale Zero tam 2 200 000 osób zobaczyło tą debatę w ciągu doby.
No. Ja przy okazji popełnię teraz, skoro pan wywołał <clears throat> autoreklamę, możecie państwo na YouTubie znaleźć research. Wczorajsze wydanie specjalne, w którym na żywo debatę komentowaliśmy z Rafałem Ziemkiewiczem. To wszystko się odbywało oczywiście na kanale Super Ring. Wróćmy jeszcze na chwilę, skoro pan wywołał Stanowskiego, to chciałbym jeszcze wrócić na chwilę do niego, bo on przyjmuje tą pozę Stańczyka, krytykuje, no w gruncie rzeczy co on krytykuje?
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Czy sam nie jest demagogiem w swojej krytyce? Na zasadzie takiej, ja was wszystkich wyśmieję, ponieważ co, ja jestem lepszy, ponieważ nikt się nie nadaje.
Nie, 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 nie. To jest raczej przedstawienie lustra i też wytyczenie placu boju, o paradoksie. To jest bardzo interesująca formuła, którą on przyjął, ponieważ on do pewnego stopnia, oczywiście posługując się materią medialną czy komunikacyjną, on tak naprawdę buduje przestrzeń, w ramach której groteskowo wygląda populizm. Proszę zauważyć, że populistyczne standardy w zderzeniu zarówno w tej debacie przede wszystkim piątkowej, w zderzeniu właśnie z tym placem boju wytyczonym przez pana Stanowskiego, jak i wczoraj przywołanie tej książki, <laughs> prawda, to też jest bardzo interesująca figura. To powoduje, że po prostu te tanie sztuczki PR-owskie, które tak budują kandydatów, zaczynają być odzierane z tej rzeczywistości i pozłotki PR-owskiej. Więc to jest tak, że zaczynamy docierać do istoty kandydata nawet bez jego konieczności fizycznej ekspozycji, bo drodzy Państwo, wczoraj zobaczyliśmy dzięki tej sztuczce, kim jest pan Trzaskowski bez pana Trzaskowskiego. To są niesamowite, niesamowite elementy, które się udają.
No ale Artur Bartoszewicz przed chwilą mi zarzucił takie, no coś, co rzeczywiście dziennikarze czasami robią, ale politycy dają nam na to przestrzeń, wyciągnięcie fragmentu. Ja oczywiście wyciągnąłem mu lotniskowiec. Stanowski wyciągnął Trzaskowskiemu rekina. Ja tej książki nie przeczytałem i wydaje mi się, że może nie być arcydziełem, no ale wyrwał z 400 stron, czy z iluś tam rzeczywiście jakiś śmieszny, no taki trochę autokompromitujący fragment, no bo ktoś się chwali takimi rzeczami, że nurkuje i tam są rekiny wokoło. Natomiast rozumiem, że podkreślając swój heroizm, no ale w takiej dużej książce zawsze się znajdzie coś śmiesznego, co można wyrwać z kontekstu.
Ale to jest tak, że budując wizerunek publiczny i zderzając go z milionami potencjalnie obserwujących, musimy mieć świadomość, że jeśli staramy się ukryć pewne kompromitujące elementy z życiorysu, to czasem następuje pewnego rodzaju zerwanie ciągłości w Matrixie i zaczyna to drgać ta sytuacja. I akurat bardziej od tej książki na mnie zrobiło wrażenie pokazanie tak naprawdę wypowiedzi pana Trzaskowskiego zderzonej z jego małżonką, która stała obok, i to on po prostu powiedział: zaraz kochanie, będę mówił bardzo długo, więc możesz sobie pójść. Znaczy wiecie państwo, to są elementy, które odzierają tak naprawdę kandydata z tego blichtru budowanego przez sztaby i to są rzeczy znacznie bardziej dojmujące, bo pokazujące specyficzną prawdę o człowieku. Więc ta książka budowana z takich właśnie scen, wiecie państwo, to jest też tak, ktoś tą książkę redagował, ktoś patrzył na jej formę. Jeśli nie wypatrzył tego typu sceny, to znaczy, że nie dopełnił pracy dziennikarskiej, jeśli to ma być jeden wielki pean na rzecz pana Trzaskowskiego i ma budować pewnego rodzaju wizerunek publiczny także na rzecz tej kampanii, bo nie ukrywajmy, że ta książka powstała wyłącznie po to, żeby zbudować jego <laughs> wizerunek na tę kampanię, że to nie jest jakieś arcydzieło, tak jak pan redaktor był łaskaw powiedzieć.
Więc to wygląda troszeczkę tak, jak pamiętacie Państwo, na początku tej kampanii była taka scena, kiedy źle wyreżyserowano sytuację, w której pan Trzaskowski obrócił się do tłumu <laughs> i tam ten tłum zaczął schodzić ze sceny. No to <laughs> takie rzeczy się planuje.
No ale nie jest on pierwszy.
No i to dokładnie jest tego typu niedopatrzenie.
Uczy się od najlepszych, bo przecież od najlepszych się podobno uczy kampanii.
Nie sądzę, że najlepszych, no ale dobra.
Oglądam obrazy Kokoszki, <clears throat> słucham Mahlera, popijając Malwazję.
No właśnie, tak jest.
Wie pan kto to? Kto tak porabia?
Znaczy, no, generalnie to nie, no,
<laughs> Donald Tusk, książka Szczerze. Jest to najbardziej pretensjonalny opis spędzania wolnego czasu, jaki powstał prawdopodobnie w historii polskiej polityki.
no więc właśnie to jest pewnego rodzaju problem, że czasami oderwanie od materii PR-owskiej i budowa taka sztucznych, według schematów, sztucznych ilustracji, które mają budować potęgę kandydata i jego na siłę osadzać na przykład w jakichś inteligenckich elementach, żeby budować właśnie. Znaczy wiecie Państwo, to jest też tak, jak niektórzy się tutaj posługują CV, bo to wczoraj ta figura <laughs> CV była bardzo interesująca.
Mieliśmy też przed chwilą CV Szymona Hołowni, bardzo skrytykowane przez Artura Bartoszewicza.
No więc właśnie to CV ja bym nie przeceniał, bo są tacy, którzy są łowcami CV i troszeczkę pan Trzaskowski tak wygląda, że ten jego element biograficzny niezupełnie pokrywa się z aktywnością publiczną i z tym, jak mamy możliwość go poznać w sytuacji 1 na 1, no bo jednak, drodzy Państwo, no to nie jest tak, że wszyscy wyrwaliśmy się sroce spod ogona i każdy jakąś socjalizację przechodził w życiu. Ja jestem z Krakowa, no więc podchodzę do tego troszeczkę z takim może zbyt dużym konserwatywnym dystansem i angielską flegmą.
To rzućmy okiem na chwilę na Rafała Trzaskowskiego, tym razem z Głogowa, już po debacie w Końskich.
Cisza, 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 trochę głośniej. Cała, jak to jest? Polska cała dla Rafała, tak? Czyli jesteście jeszcze z nami, no to super, pozdrawiamy was, kochani. Was też, brawa dla was też, brawa, chłopaki. Raz, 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 brawo, raz, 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 brawo, raz, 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 brawo, raz, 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 brawo, dziękuję wam!
Były różne okropne komentarze odnośnie tego, takie, które w ogóle są, często zarzuca się różne nielegalne działania chemiczne, bym powiedział, obecnej ekipie. Ja w to absolutnie nie wierzę w tym przypadku. Wierzę w zupełnie inną sytuację. To nie jest polityk od tego. To jest facet, który nie czuje się w tym po prostu za dobrze i jest potwornie sztuczny w takim
Jeszcze zestresowany.
tej rozmowie z tłumem. Jest to raczej typ polityka gabinetowego po prostu.
Zdecydowanie tak i powiem szczerze, że po takim gongu, przepraszam za trywializm i uliczną mowę, jaki zaliczył w piątek, bo to był gong bardzo wielowarstwowy, powinien sztab mu kazać odpocząć i po prostu go troszkę przemodelować także od strony psychicznej. Jeśli go rzucili natychmiast na front po to, żeby przełamać tą złą passę, to niestety skończy się to bardzo źle i dużą erozją, bo tylko wzmocnił wrażenie z piątku.
Ale chcę wrócić do tego, o czym pan wspomniał na początku, bo to jest bardzo istotne, że pan widział tam między tymi dwiema debatami dwie Polski.
Bardzo proszę. Tak.
Ja widziałem te dwie Polski w Końskich, ale jedna I w gruncie rzeczy to są dwie Polski, z którymi zawsze mieliśmy, znaczy mamy do czynienia historycznie.
Tak.
Jedna to jest taka autorytarna, zamordystyczna, taka, która nie za bardzo chce słuchać nikogo innego, która instrumentalnie traktuje prawo. To jest to kombo Komitetu Trzaskowskiego, władzy, TVP, a jeszcze do tego, jak się okazuje, prokuratury i różnych innych instytucji, które ich będą wspierać. Ale ta druga Polska to jest Polska trochę Republiki, to jest trochę tych wszystkich innych kandydatów, trochę tych ludzi, tych, którzy przyjechali. To jest Polska bardzo anarchiczna, taka, która robi cały czas happening, cały czas się wygłupia, cały czas kłóci się sama ze sobą, cały czas jest w takim eufemizmie różnych wzniosłych haseł, ale nieustannie bierze się za łby i w końcu raz na pewien czas dochodzi przez to branie się za łby, do głosu dochodzi ta druga Polska autorytarna, przeciwko niej się ona buntuje. To wręcz symboliczna scena.
Ja bym jeszcze tak, to troszeczkę tak zalatuje takim miksem wesela plus pana Tadeusza.
To która jest lepsza?
No więc scena pogódźmy się chyba powinna tutaj nastąpić i oczywiście ta autorytarna Polska to jest jeszcze coś.
Wie pan, że to zabrzmiało bardzo, bardzo naiwnie.
Tak, tak, nie, to nie naiwnie, tylko raczej literacko. Natomiast jeśli chodzi o tą autorytarną część, to ona ma jeszcze niestety niebezpieczny komponent cudzoziemszczyzny. Czyli czegoś, co chyba było najgorszym elementem, wyszydzanym zresztą przez całą polską literaturę pozytywistyczną, że no i nie tylko pozytywistyczną, Fircyk w zalotach w zasadzie to jest <laughs> jedna figura w zasadzie, którą mam możliwość poznać chyba każdy licealista, który troszeczkę więcej pogrzebie w lekturach szkolnych, bo to jest figura, która opisuje właśnie tego kandydata, którego wczoraj nie było i zabrakło. I to jest właśnie dlatego tak bardzo komiczne i dlatego te wszystkie wysiłki, te próby, które... Znaczy wiecie Państwo, ja miałem wrażenie, jak oglądałem tą scenę, którą przed chwilą sobie powtórzyliśmy, <laughs> że to przypomina mi Leroya i skaczcie do góry jak kangury. Ten jego kawałek.
Ale o której mówicie? Mówimy o...
No o tej scenie, w której tam skandował i tak.
O Trzaskowskim. Mhm.
No więc drodzy Państwo, no to jest tak, że trzeba dbać o zasadę dekorum i też jakąś zgodność formy z treścią i jeśli kandydat na siłę stara się luddyzować, pokazywać, że jest z tego ludu, a jednocześnie z tego ludu kompletnie nie wyrasta, to tworzymy jakiś sztuczny konstrukt i nawet w tym kostiumie, który jest zbudowany przez sztab PR-owców, po prostu ten kandydat nie czuje się komfortowo. A jak się nie czuje komfortowo, to niestety to widać.
No ale to powiem szczerze, ja lubię media, lubię wykłady, rozmaite inne rzeczy, ale jeżeli bym sobie wyobraził, że mam zagrzewać tłum do walki właśnie na zasadzie i do entuzjazmu, skaczcie do góry, to pewnie Trzaskowski przy mnie byłby mistrzem po prostu, bo bym się nie mógł zmusić w ogóle do tego.
No nie każdy może być gniazdowym. <laughs> No bo to trzeba znać swoje ograniczenia. No i to jest tak, że po to...
A czy, dobrze, czy kandydat na prezydenta musi sprawnie wywoływać tłum do skakania?
Nie, no bo to jest też tak, że po to jest sztab i po to kandydat ma się czuć komfortowo i bezpiecznie, żeby wyznaczał taką drogę, że nie musi rezygnować z siebie, nie musi udawać kogoś innego, żeby osiągać swoje cele. I to jest właśnie dobra strategia i ją trzeba budować w sposób, powiedziałbym, koherentny z jego możliwościami i potencjałem. No tak jak mówię, no nie wmówimy człowiekowi, który jest rachitycznym intelektualistą, że nagle będzie specjalsem z najlepszych wojsk specjalnych i będzie w ten sposób komunikował siebie.
A kto jest w tym najsprawniejszy z tych pozostałych kandydatów?
Prawdę mówiąc, ja zauważyłem niesłychaną zmianę na przykład u pana Nawrockiego. Jest problem z komunikacją troszeczkę i to wymagałoby dużej modyfikacji u pana Mentzena. Całkiem sprawny w budowie swojego emploi jest pan Jakubiak, bo on jest po prostu koherentny w każdej sferze. Coś, co zbudował przed laty, ten taki jowialny wizerunek jest bardzo otwarty.
A nie ma pan wrażenia, że bardzo poprawił się, bardzo na tle tego, co widzieliśmy przez ostatni rok, kiedy pracował na swój antywizerunek Szymon Hołownia, że w tym momencie trochę udało mu się odbudować?
Tak? Prawdę mówiąc, to jest troszkę inna sprawa, bo po prostu pan Hołownia teraz ma szansę sprawdzić się w formatach, w których jest zwierzęciem medialnym, więc tak naprawdę wraca do swojej pamięci mięśniowej, powiedziałbym, czyli czegoś, co kształtowało się przez laty na skutek profesjonalnego wejścia w tą sferę opowieści obrazkowych. Tylko tam jest inna sprawa. U pana Hołowni występuje taka, powiedziałbym, krótki period, kiedy on naprawdę jest w stanie być sprawnym. Dlatego, że, drodzy Państwo, no, to jest sytuacja taka, że człowiek, który pracuje w mediach, dużych mediach i pracuje przy jakichś show, no to ma umiejętność koncentracji i uwagi też widza. W powiedzmy 7 sekund, potem jest przerwa reklamowa, 7 minut, przerwa reklamowa, kolejne 7 minut. Więc jeśli wychodzi forma dłuższa, no to sprawdzimy u pana Stanowskiego, jak to będzie wyglądać. Czy jeśli wy zaprosicie na dłuższą rozmowę pana marszałka, to będziemy mogli to wtedy stestować, bo te dłuższe formy pokazują tak naprawdę głębię człowieka i to jest właśnie specyfika tej kampanii, czy kampanii, którą zapoczątkował zresztą Donald Trump, bo to zmieniło całkowicie obraz tej naszej rzeczywistości, że rozmowy z blogerami czy wideoblogerami, które mają dłuższą formę niż tradycyjne setki, one zaczynają pokazywać prawdziwą głębię o kandydatach.
Ostatnie pytanie w kontekście też tego, co mówiliśmy.
Bardzo proszę.
Czy po tych dwóch debatach możemy powiedzieć, że ważą się losy demokracji i stanowienia Polaków na lata?
Nie wiem, czy się ważą losy demokracji. Na pewno znaczącym będzie głos, który Polacy podejmą w czasie wyborów. I to jest, owszem, waga tego, jak Polska będzie wyglądała. Natomiast teraz raczej ważą się losy przynajmniej tego jednego z kandydatów, który był przez całe miesiące przedstawiany jako lider. Bo jeśli jemu się całkowicie zresetuje psychika, a widzimy, że jest bardzo źle, to znaczy pod względem kondycji i fizycznej, i psychicznej bardzo źle jest z tym kandydatem, no to możemy mieć do czynienia z bardzo ciekawymi rozgrywkami i bardzo <laughs> ciekawymi sytuacjami. I to mówię nie bez kozery, bo wczoraj mógł się odbudować.
Ale mówi pan o Rafale Trzaskowskim, ale z drugiej strony cały czas sondaże pokazują mu w drugiej turze jego zwycięstwo.
Zdecydowanie tak.
Czy to nie jest tak, że jeżeli policzymy te konglomeraty polityczne, po prostu siły społeczne, to on i tak wygra, czegokolwiek by nie zrobił?
Wcale nie, bo drodzy Państwo, no to właśnie po to jest ta ciekawa figura trickstera, to znaczy ta poza, którą przyjął pan Stanowski, że on zaczyna być coraz bardziej sexy w przestrzeniach, powiedziałbym, w których dominował komunikat właśnie do tej pory Platformy Obywatelskiej i jego kandydatów, bo to może być tak, że pewnego rodzaju sprzeciw wobec słabości kandydata może spowodować wybór właśnie takiego kandydata śmieszka o paradoksie i to będzie element zadziwiająco <laughs> interesujący w tej kampanii, że właśnie w tych przestrzeniach najbardziej zurbanizowanych, takich, w których mieszkają ci tak zwani młodzi, wykształceni, dobrze zarabiający z wielkich miast, to może być element mikrobuntu. Także to ja tutaj wcale bym... Znaczy inaczej, ja specjalnie nie szanuję polskich sondaży i to mówię od bardzo wielu lat, że
No, dały nam wiele powodów, żeby ich nie szanować.
no, to jest tak, że to nie jest element jakiejś anglosaskiej kultury, kiedy po prostu szanuje się widza i szanuje się swoje marki, które buduje się przez lata. Tutaj po prostu markę się buduje do czasu pomiędzy kampaniami i w zasadzie jeśli ludzie wyciągaliby wnioski bardzo konsekwentnie, to skreślaliby te wszystkie sondażownie na starcie.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.